Cześć! To już chyba tradycja, że te największe i najdroższe modele Mercedesa pokazuję tutaj na białym żwirku przed Stadionem Narodowym w Warszawie. Nie inaczej jest i tym razem. Oto G L S, największy z S U V-ów Mercedesa. Ma pięć dwadzieścia na długość, czyli tyle co dwa Smarty cztery dwa. Waży dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt kilogramów, czyli tyle co cztery maluchy na przykład. I ma sto osiemdziesiąt dwa centymetry na wysokość, czyli więcej niż wynosi wzrost statystycznego Europejczyka. Musicie przyznać, że liczby to już robią wrażenie, a jakie wrażenie G L S robi na żywo? Zapraszam do oglądania. To oczywiście jego druga generacja po liftingu, który miał miejsce w zeszłym roku. Zmiany są głównie kosmetyczne, ale zauważalne. Wyróżnikiem tej odświeżonej wersji jest przede wszystkim grill z czterema poziomymi żebrami. Trochę inny jest w pakiecie A M G, tam te żebra są pionowe. Co jeszcze? Zmodyfikowane światła z przodu, z tyłu, no i trochę przeprojektowane zderzaki. Jak pewnie wiecie, G L S-y składane są w Stanach, dokładnie w Tuscaloosa w stanie Alabama, co każe zadać dwa pytania. Pierwsze, dlaczego właściwie flagowy S U V nie jest montowany w Niemczech? A drugie, jak im tam w Stanach poszło? I ja dzisiaj spróbuję odpowiedzieć na to drugie pytanie. Ja bym powiedział, że to jest raczej rzadka wersja czterysta pięćdziesiąt, no bo jak ktoś kupuje auto do jazdy na długą trasę, to sobie kupuje trzysta pięćdziesiąt D albo czterysta pięćdziesiąt D. Natomiast jak już idzie w benzynę, to prawdopodobnie będzie <laughs> chciał coś mocniejszego, czyli V osiem, czy też nawet A M G, a nie jakąś R sześć. I byłoby to bardzo niesprawiedliwe, żeby tak powiedzieć, jakąś R sześć, dlatego że ten samochód z silnikiem R sześć, okej, nie ma bulgotu V osiem, ale ma fajne brzmienie i naprawdę bardzo sprawnie przyspiesza, więc pod względem dynamiki jazdy w zupełności to wystarcza. Zresztą mm, przecież bardzo często wybierana wersja um, z silnikiem diesla, żaden z tych silników przecież nie ma tyle mocy nawet co ten, czyli trzysta osiemdziesiąt jeden koni, tam jest mniej, nawet w tej mocniejszej czterysta pięćdziesiąt, więc, więc, a, a tam też wystarcza. Więc pod tym względem jakby nic nie brakuje. Wiadomo, V osiem brzmi lepiej, ma tam ponad pięćset koni w zależności od odmiany. A już nie mówiąc o wersji A M G, która ma sześćset dwanaście koni. Generalnie każda z tych wersji po faceliftingu przeszła no, bardzo istotną zmianę, a mianowicie stała się miękką hybrydą. I jakby Można by tam mówić, że są jakieś przepisy i tam normy i tak dalej, i po co nam to i komu to potrzebne. Natomiast czterdziestoośmiowoltowa instalacja jednak sprawiła, że system start-stop w tym samochodzie no, działa naprawdę gładko, miękko i gasi ten silnik, a przede wszystkim odpala go ponownie w sposób niesamowicie płynny i niezauważalny dla kierowcy. Teraz to jest już naprawdę tylko kwestia tego, co się wyświetla na ekranie, bo tego za bardzo jakby nie czuć. Na wypadek, gdyby kamera tego nie oddała, bo jest dosyć mało słońca dzisiaj, to nie jest to czarny G L S. Ja byłem przekonany, kiedy pierwszy raz zobaczyłem ten samochód, że to jest po prostu czerń, ale to nie jest czarny lakier, to jest lakier zielony, taka głęboka zieleń, która jest taka nieoczywista, nie wychodzi na pierwszy rzut oka. Dopiero jak jest troszkę jaśniej, kiedy zaświeci słońce optymalnie, wtedy ten kolor dopiero się pokazuje. Naprawdę do twarzy temu auto w tym kolorze. On jest taki zagadkowy, enigmatyczny. Coś nawet w tym jest. Dzisiaj szarpanie plastików zacznę od zewnątrz, a to dlatego, że obiecałem Wam, że sprawdzę, czy montaż luksusowego S U V-a Mercedesa w Stanach, czy to jest aby dobry pomysł, czy nie lepiej by było tego zrobić w, w Niemczech. No i tak chodzi, chodziłem sobie, szarpałem wszystko, dziwnie pewnie to wyglądało, ludzie się oglądali i nic nie znalazłem aż do pewnego momentu, więc ocencie to sami. Jak dla mnie jeden, jedyny punkt, na który zwróciłem uwagę na zewnątrz, to może nie jest dramat, ale samochód kosztuje pięćset trzydzieści tysięcy netto, więc postanowiłem, że to jednak pokażę. To już zaczyna hałasować i jakoś tak chodzić nieco bardziej, ale nie narzekajmy, nie ma na co. Popatrzcie tylko na to. To mi się nie podoba. Tak moim zdaniem być nie powinno. I to w takim ekskluzywnym miejscu G L S czterysta pięćdziesiąt akurat musieli tutaj popełnić błąd. No jakbym odebrał taki samochód, to bym <laughs> natychmiast wrócił, wyprosił o, o dopasowanie. Pewnie by dopasowali w pięć minut i byłoby po temacie, ale właśnie dlatego wspomniałem na samym wstępie o tym montażu, który dobrze by było, gdyby był w Niemczech, ale z drugiej strony prawdopodobnie największy rynek zbytu dla tego typu samochodów jest jednak w Stanach, więc ze względów różnych, no to auto zapewne dalej w Stanach będzie produkowane. No, także jak będziecie odbierać swojego G L S-a, to <laughs> obejdźcie go naokoło, bo może to być taka pierdoła, Ale po co, że tak powiem, się denerwować? Trzeba to zgłosić, mieć naprawione i cieszyć się nowym autem. Uwaga, przeciek kontrolowany. Już niedługo zobaczycie na kanale takie małe mini auto. To znaczy z perspektywy G L S-a to jest małe mini auto, ale tak naprawdę czasy małych mini już się skończyły. Countryman jest sporym suwem i o tym będę mówił na kanale już niedługo. No teraz tylko dodam, że po czterech latach skończyły się też czasy dopłaty stu pięćdziesięciu złotych do zakupu ubezpieczenia w mubi kropka p l łamany przez Zachar. To znaczy jeszcze się nie skończyły, ale już niedługo się skończą. Cashback w pełnej wysokości można otrzymać tylko do końca maja. Wejdź już teraz na mubi kropka p l łamany przez Zachar i sprawdź sam, za ile możesz mieć ubezpieczenie dla swojego auta. Sprawdź też, ile płaciłeś rok temu i już nie przepłacaj za ubezpieczenie. Link w opisie, zapraszam. Zajrzyjmy teraz do wnętrza i na wstępie tak muszę ponarzekać, może nie muszę, ale troszkę mnie ta listwa tak wybiła z równowagi. Um, siedzę w G L S-ie, w samochodzie, który jest no, półkę wyżej ponad G L E, a tymczasem wnętrze jest do G L E bardzo podobne. I żadna to ujma z drugiej strony, bo G L E jest dobrze zaprojektowanym, praktycznym i estetycznie naprawdę na poziomie samochodem, to zresztą teraz widzimy. Natomiast siedząc w G L S-ie, no chciałbym mieć jakiś taki wyróżnik, coś, coś tak ekstra. Na wstępie filmu obiecałem, że będę sprawdzał, czy montaż amerykański widać w środku na przykład też, a więc zaczynamy od szarpania. I tutaj się nic nie dzieje, nic się nie dzieje, nic, nic, nic i jeszcze raz nic, i znowu nic, i tu jeszcze szarpniemy, i tu, i gdzie jeszcze, i tu, i tu, i, i jeszcze tu, i może tu troszkę amplituda, ale się nic nie dzieje. I słuchajcie, no tak jakby tracę czas. O proszę, widok sygnalizacji świetlnej. Samochód wykrywa sygnalizację świetlną i podpowiada nam, jakie akurat w tej chwili mamy światło. Więc jeśli akurat podjechaliśmy bardzo blisko pod światła i nie widzimy ich, no to nie ma problemu. Samochód nam to podpowie i będziemy wiedzieli, że można na przykład jechać. To, jak jeździ ten samochód, zależy w bardzo dużym stopniu od ustawienia. Ja teraz przyłączę go w tryb Curve, że nie będę tego literalnie po polsku czytać, w skrócie C V. Rozpędzę się do pięćdziesięciu na godzinę i tutaj akurat pusto jest, zrobię raz, dwa I on z minimalną interwencją, z minimalną interwencją elektroniki wykona ten manewr tak, jak gdyby był małym, skromnym samochodzikiem, który nie ma dwóch i pół ton. To jest zadziwiające, to jest wręcz fascynujące, jak on sobie z tym poradzi. I szczerze mówiąc, ja jestem zachwycony tym, jak bardzo taki leniwy i taki luksusowy, i taki dający kompletne poczucie oderwania się od rzeczywistości samochód w trybie komfort zmienia swoją charakterystykę zawieszenia właśnie w tym trybie na zakręty. Oczywiście nie będziecie w tym trybie na zakręty jeździć na co dzień, bo to chyba nie ma jakiegoś wielkiego sensu. Zresztą no, dziecko, które by miało wyrzucić piłkę na drogę, którą chcielibyśmy ominąć, no musiałoby chyba wcześniej nam pomachać, żebyśmy w ten tryb przełączyli. Nie trwa to długo, ale mimo wszystko będziemy na co dzień i tak jeździć w trybie komfort. W trybie komfort nie będę już, bo teraz wyjeżdżam na taką ruchliwą drogę, nie będę teraz pokazywał, jak to wygląda. Wygląda to tak, że, <laughs> że on się po prostu kładzie. Można by powiedzieć, że w trybie komfort nie ma mowy o nagrywaniu wrażeń z jazdy, bo mowa jest tylko o wrażeniach z pływania. Oczywiście pod względem jakby dynamiki jazdy to wciąż jest samochód, który będzie tam, gdzie chcesz w, w sekundzie, którą sobie wybierzesz, bo on jest naprawdę wciąż bardzo sprawny, elastyczny i, i chyba nie najgorzej właśnie brzmi. Natomiast, natomiast czucie drogi jest w nim żadne. Czucie kierownicy też jest takie bardzo mocno mm, odizolowane tak naprawdę od tego, co, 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 co się pod nami dzieje. I myślę, że to nie jest wada, to jest jakby istota tego samochodu. Teraz może miejmy z głowy wymiar praktyczny. Tutaj mamy, widać, wielki schowek, miejsce do ładowania telefonu, dwa porty U S B, dwa potężne cup holdery, uchwyty na kubki, duży schowek, gdzie możemy tutaj tak z pewnym oporem dziwnie przesuwać, takie w sumie nie wiadomo po co to komu. No i to jest ładnie wykończone. Popatrzcie, tutaj mamy e, mięciutkie wykończenie, port, port też U S B C. E, I wszystko by było ok, gdyby nie kieszenie w drzwiach, które są, są wielkie, mają też taki gumowany dywanik na dole, ale jednak mimo wszystko są twarde, tak? I troszkę mnie to tak rozczarowało, bo tam parę tygodni temu testowałem Skodę Octavię poprzedniej generacji, która miała filc z przodu i z tyłu. E, tak, jeszcze jedno odniesienie się do innego samochodu nastąpi teraz. Otóż włączamy kamerkę. Nie wiem, zauważyliście, mignęło tutaj z tyłu, to dlatego, że dlatego że, o, dlatego że kamerka się wysuwa, więc zawsze jest czysta. Pewnie było też nawet słychać, jak ona tam z tyłu pracuje. W każdym razie tutaj wszystko jest super. Widzimy naprawdę różne widoki, mamy mnóstwo różnych funkcji, jakość kamery jest bez zarzutu, ale tak chciałem się odnieść do innego samochodu, który testowałem. A był to Lexus N X, który to wiedział, w jakim jest kolorze. Ten samochód nie do końca wie. On myśli, że on jest srebrny i on myśli, że on ma progi, e, których oczywiście nie ma. <clears throat> Więc e, taki detal, taki jakiś mam teraz klimat narzekania. Już muszę z niego wyjść, bo ten samochód naprawdę rozpieszcza luksusem. Popatrzcie, wszystkie opcje, wszystkie wymiary tych foteli oczywiście są elektryczne. Pamięć foteli, możliwość sterowania prawym, wentylacja, ogrzewanie. Jedna jedyna rzecz tylko, kurczę, znowu zaczynam narzekać, nie, ale jedna jedyna rzecz tylko mnie zmartwiła, bo wyczytałem w konfiguratorze, że te fotele w standardzie mają bardzo rozbudowany masaż i nie udało mi się znaleźć żadnego przycisku ani, ani żadnego innego sposobu, żeby do tego masażu dotrzeć, bo tutaj w komforcie mamy fotel i mamy nawet kinetykę fotela, tak? Możemy odpalić, żeby on tam się ruszał w trakcie podróży i żeby nam tam troszeczkę, żeby nam tam troszeczkę zmieniał pozycję, żeby było ciekawiej. Możemy ustawić ogrzewanie, tak? I sprawić, że on grzeje bardziej z przodu, tam z tyłu albo bardziej od dołu. Możemy, e, możemy automatycznie nawet ustawić fotel pod wskazany wzrost, co nie działa tak do końca, jakbym chciał, ale, ale jest. E, Jest bardzo dużo opcji, ale nie ma masaży. I teraz tak, albo tego nie umiem znaleźć, a szukałem długo, ponieważ w konfiguratorze no, widziałem, że jest chyba w standardzie, ale potem zapytałem panią, hej Mercedes,
Tak, proszę.
masaże,
W tym samochodzie nie ma niestety tej funkcji.
więc ktoś z nas się myli, albo ja, albo pani, która nie wie, że te masaże są, ale dobrze je ukryła, więc nie mam zielonego pojęcia, jak je włączyć. Piękne, wielkie zestawy przycisków po obu stronach. To chyba wcześniej już było, ale naprawdę warto zauważyć, że, że da się zrobić przyciski dotykowe, które działają. I to działają naprawdę rewelacyjnie. Tutaj tak przesuwając palcem możemy zmieniać różne opcje, możemy też w poprzek przesuwać, wybierając na przykład styl ekranu i jak już coś wybierzemy, to to naprawdę świetnie wygląda. Oczywiście to nic nowego, to już wcześniej widziałem. To wszystko jest znowuż ślicznie pokazane.
<laughs> No, e, to jest silnik, tu mamy pojazd i, i tutaj, jak proszę bardzo, tutaj pokazuję pedał gazu, pedał hamulca, wszystko jest pokazane na ekranie. Tutaj poziom zawieszenia, czyli jeśli sobie tak przestawimy odrobinę, to będziemy tam odpowiednio się podnosić, co fizycznie widzę teraz na zewnątrz, natomiast widać to też i na ekranie. Możemy też wjeżdżać w różne dziury, które zostaną przez ten samochód, przez zawieszenie odpowiednio odczytane i zniwelowane, ale powiedzmy, że o wrażeniach z jazdy będę mówił już za chwilę, więc do tego jeszcze dojdziemy. Ja tylko chciałem właśnie pokazać, jak bardzo dopracowany wizualnie jest najnowszy M B U X. Naprawdę miło jest na niego popatrzeć. Generalnie miło jest popatrzeć nie tylko na ekran, ale też na wszystkie fizyczne przyciski, których tutaj jest mnóstwo, tak? Możemy zresztą wejść na przykład do wentylacji i zobaczcie pierwszy rząd foteli, drugi rząd foteli, trzeci rząd foteli. Ten trzeci to jest tylko włącz, wyłącz, ale można dokupić piątą strefę i można mieć również ustawienie temperatury w trzecim rzędzie. Mamy też jakość powietrza, wszystko jest, słuchajcie, pomierzone na zewnątrz, wewnątrz. No, zapach, możemy sobie włączyć zapach, nie ma sprawy. Tutaj jest odpowiedni zasobnik, że tak powiem, flakonik, <laughs> który to wszystko rozpyla. Dzieje się w tym samochodzie, naprawdę sporo się dzieje. E, możemy też dokupić za chyba dwadzieścia trzy tysiące kosztuje system Burmester trzy D, który ma dwadzieścia dziewięć głośników, ale tutaj na pokładzie mamy podstawową wersję z zaledwie trzynastoma i to już gra naprawdę świetnie, więc to też nie jest aż tak obowiązkowy punkt programu, żeby, żeby to dokupić. W każdym razie każdy jeden przycisk to jest takie małe dzieło sztuki. To mnie zawsze fascynowało w Mercedesach i oni niezmiennie, niezmiennie robią to dobrze. Ostatnia rzecz, o którą musicie się martwić w G L S-ie, to przestrzeń w kabinie. Spójrzcie na to z punktu widzenia dwumetrowego kierowcy. Względem kierownicy ustawiony jestem perfekcyjnie. Przestrzeni tutaj na nogi mam pod dostatkiem. Wszystko mi tu pasuje, a nad głową, no tyle przestrzeni. Z przodu narzekać nie ma na co. Z tyłu zapewne też będzie podobnie, natomiast trzeci rząd to będzie ciekawostka, bo Mercedes się chwali, że w trzecim rzędzie dwie dorosłe osoby również mogą wygodnie podróżować. Zaraz do tego dojdziemy. W drugim rzędzie miejsce jest pod dostatkiem, co też nie dziwi, ale ja przesunę tutaj elektrycznie sterowaną kanapę do przodu, tak żeby się podzielić miejscem ze sobą, który za chwilę będzie próbował się zmieścić w fotelach trzeciego rzędu. I teraz tak, dojeżdżam tyle, żeby mieć wciąż jeszcze przestrzeń na kolana i nie dotykać fotela kierowcy, dlatego że on jest Twardy. Oczywiście mamy tutaj możliwość regulacji kąta pochylenia oparcia. Zagłówek też jest elektrycznie sterowany, tak jak widać, ładna poduszeczka, przyjemna, miękka, komfortowa. Naprawdę mogę tutaj podróżować. W odróżnieniu od osoby, która by siedziała na przykład na środkowym fotelu, bo tam już tego miejsca aż tak dużo nie ma. Konsola do sterowania klimatyzacją zajmuje sporo miejsca. Mamy też niewielki, niewielki, ale jednak tunel środkowy pod nogami, więc pomimo, że to jest wersja z kanapą, bo jest też odmiana z dwoma kapitańskimi fotelami, to jednak myślę, że osoba, która miałaby podróżować tutaj w drugim rzędzie na środku, nie miałaby aż takiego komfortu jak osoby siedzące po prawej i po lewej. A teraz sprawdźmy, jak jest w trzecim rzędzie. Procedura zajmowania miejsca jest dosyć długotrwała, dlatego że wszystko jest sterowane elektrycznie i te fotele muszą się, jak widać, przesunąć, następnie przechylić, ale faktem jest, że na końcu otrzymujemy bardzo wygodne wejście do trzeciego rzędu, więc wykonam to prosto przed kamerą, bo zwykle nie da się tego zrobić z godnością. Siadam wygodnie. Mam tuż pod ręką, oprócz dwóch portów U S B C do ładowania telefonów, co ja naprawdę bardzo doceniam, i miejsca na kubeczek. Mam też przycisk, który pozwala mi rozpocząć procedurę rozczarowania albo zachwytu. Zaraz się okaże. Najbardziej się boję o przestrzeń na buty. O, proszę bardzo, nawet siadło. E, więc ten fotel był przesunięty najbardziej do tyłu, jak się dało, a ja tutaj siedzę, e, może niewygodnie, bo jestem tak trochę ściśnięty, ale siedzę nawet. Em, nad głową miejsca, no może tego nie widać z waszej perspektywy, ale też mam tyci, tyci, ale wciąż w zapasie. Natomiast to miejsce jest ciekawsze, ponieważ to miejsce ustawiłem dokładnie tak, żeby się podzielić miejscem ze samym sobą. A więc, uwaga, to się powinno cofnąć dokładnie do etapu, który sprawić ma, że będzie mi wygodnie. No i jest mi wygodnie, ale mam poczucie, że coś poszło nie tak, ponieważ ja przesuwałem tylko, e, tą lewą część tylnej kanapy, mm, natomiast po odsunięciu mam przestrzeni dokładnie tyle samo na prawym, jak i na lewym fotelu, a powinno było być tutaj więcej, a tam mniej, bo tamtej nie dostosowywałem pod dzielenie się przestrzenią, więc nie wiem, co tu się wydarzyło, nie będę wnikał. Tak czy inaczej, nawet w tej najgorszej konfiguracji, tak jak widzieliście, jestem w stanie tutaj podróżować troszkę ściśnięty, ale umówmy się, trzech dwumetrowców, jeden za drugim, drugi za trzecim.
Nie. Drugi za pierwszym, a trzeci za drugim może w tym samochodzie podróżować bardzo wygodnie, bardzo wygodnie i całkiem nieźle. Tu nie chodzi tylko o przestrzeń. Popatrzcie, mamy tutaj dwa porty po każdej stronie, mamy nagłośnienie, mamy nawiewy, mamy jeszcze raz nagłośnienie i mamy też światła do czytania, więc naprawdę jest to, o proszę, takie jeszcze powolne ściszanie czy ściemnianie. Więc to jest naprawdę taki przyjemny, luksusowy autobus. Myślę, że z tego, co teraz widzicie, G L S może być dumny, bo ja nawet nie wiem, ile tu jest litrów pojemności, ale to jest po prostu garaż. Myślę, że tutaj można by było zaparkować samochód, ogromny samochód, a do tego bardzo wygodny w konfiguracji, dlatego że w zasadzie jednym ruchem jesteśmy w stanie z tego, e, dostawczaka zrobić autobus. Oto już jest autobus siedmiomiejscowy. Em, I co ciekawe, w tej wersji mamy wciąż trzysta pięćdziesiąt pięć litrów pojemności, więc naprawdę źle nie jest. Natomiast jeśli chcemy uzyskać taką wersję pośrednią, to możemy oczywiście złożyć tylko fotele w trzecim rzędzie i oto uzyskujemy osiemset dziewięćdziesiąt litrów. E, przypuszczam, że w tej chwili więcej, dlatego że, e, w-, mamy przesuniętą odrobinę, e, lewą część kanapy drugiego rzędu, a więc może i więcej. Tak czy inaczej jest to wartość, a właściwie wszystkie wartości, które tu podałem, są lepsze właśnie dla G L S-a niż, e, dla aut konkurencyjnych, czy to weźmiemy X siedem, czy, e, nie wiem, X C dziewięćdziesiąt, czy Range Rovera. Z drobiazgów, no mamy tu haczyk, mamy tu gniazdo do ustawienia rolety w, w pozycji jakby, e, kiedy też trzeci rząd jest rozłożony, mamy wyjście dwanaście woltów i mamy możliwość, em, obniżenia, e, tego samochodu, aby, e, ładowanie, mm, bagaży było nieco prostsze. Zresztą możemy to teraz poćwiczyć, czyli naciskamy to w dół i nic się nie dzieje. Dobra, spróbujmy teraz z zapalonym silnikiem, bo wcześniej nie chciało działać. Dobra, ruszyło. Tak, człowiek jest w tym samochodzie odrealniony. On za bardzo nie wie, po jakiej drodze jedzie. On za bardzo nie wie, czy, czy, czy ta droga prowadzi pod górę, czy w dół. Czy, czy, czy to jest taka, czy inna nawierzchnia. Ja oczywiście w pewnym stopniu upraszczam i przesadzam, ale naprawdę to, jak bardzo niewiele dolatuje do mnie, czy to od zawieszenia, czy to od kierownicy, sprawia, że w zasadzie po chwili przestajemy się tym przejmować. I jazda tym samochodem polega właściwie na, em, na Płynnym przejeżdżaniu z punktu A do punktu B w taki sposób, żeby, nie wiem, nikt nie pomyślał, że ja się gdzieś spieszę. Ja tym samochodem prawie nie jeżdżę lewym pasem. Jeżdżę tylko prawym, no bo przecież jestem właśnie w Mercedesie G L S, który kupiony został bynajmniej nie z ostatnich oszczędności i jestem na etapie życiowym takim, że nie muszę się jakoś tak nadmiernie spieszyć. Jakby to jest taki, tak, tak, tak mi się wydaje, tak, tak, taki przeciętny klient na ten samochód może mniej więcej w tym kierunku myślami iść. Dlatego też tym samochodem najlepiej jeździ się powoli. On w tym naprawdę świetnie się odnajduje. On oczywiście, że jest w stanie zrobić nam szybki skok do przodu. Oczywiście, że jest w stanie bardzo skutecznie wyhamować, a nawet po przestawieniu w tryb curve będzie naprawdę świetny w zakrętach, ale przełączanie go w trybie sport nie ma sensu. No proszę bardzo, wysokie obroty. No i po co to komu? Komu to potrzebne? Silnik się kręci na dwa i pół tysiąca obrotów. Reaguje oczywiście bardziej spontanicznie, ale po co miałby reagować? <laughs> Ja się nigdzie nie spieszę, ja jadę zawsze prawym pasem. Jadę? Nie, ja płynę zawsze prawym pasem, bo nagrywanie w tym samochodzie wrażeń z jazdy to jest błąd. W tym samochodzie się nagrywa wrażenie spływanie właśnie. Do, w dobrym momencie to mówię, bo akurat przejeżdżam przez Wisłę. W każdym razie e, samochód ten zaskoczył mnie jakby podwójnie. Po pierwsze e, z tego tytułu, że potrafi na tyle zmienić charakter, że nawet auto z takim prześwitem, z taką masą, e, na takich kołach jest w stanie wykonać ten mój test lewo-prawo, nazwijmy go testem łosia, a jednocześnie, kiedy wracamy tak naprawdę do źródła i mówimy, ej, tryb komfort to jest to, co nas interesuje, to on w tym się odnajduje na tysiąc procent. On dokładnie do tego został stworzony, do takiego właśnie leniwego pływania bez zbędnego mm, informowania nas o niepotrzebnych nam szczegółach. Naprawdę jest to dobry przykład, jak technicznie rzecz biorąc można połączyć w jednym samochodzie dwa e, zupełnie e, inne charaktery. Nie chcę powiedzieć, że przeciwne charaktery, bo to jest albo komfort, albo komfort, który potrafi skręcić.
E, więc tu nie ma czegoś takiego, że komfort i sport. Nie, nie, nie. Daleko od tego. Natomiast, e, natomiast to nie jest taki bezradny na zakrętach komfort, więc to jest naprawdę świetny przykład na to, że da się to technicznie rzecz biorąc połączyć w taką jedną fajną, luksusową, komfortową całość. I ja oczywiście tego samochodu bym sobie nie kupił, bo on jest dla mnie może za dwadzieścia lat. Na dzień dzisiejszy jednak płynna, dostojna jazda prawym pasem to dla mnie troszkę jeszcze za mało albo troszkę jeszcze na to za wcześnie, więc wolałbym chyba jednak zostawić tą przyjemność na później. Natomiast z całą pewnością jest sporo klientów, którzy właśnie tak chcieliby pływać, no i G L S im taką możliwość na pewno da. Ceny G L S-a z silnikiem diesla zaczynają się od czterystu osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych, natomiast benzyniak to wydatek co najmniej pięćset dwanaście tysięcy, A M G i Maybach, no cóż, od dziewięćset sześćdziesięciu tysięcy. I biorąc pod uwagę to, ile auta dostajemy, nawet już w podstawowym wyposażeniu, biorąc pod uwagę też cennik innych modeli Mercedesa, gdzie E-klasę na przykład bez większego problemu możemy skonfigurować na pół miliona, to można by powiedzieć, że jazda G L S-em w wersji full golas bieda wersję jest jednak bardziej prestiżowa, no bo patrząc na takiego G L S-a każdy myśli o Maybachu, e, i to za tą dużą bańkę, a my korzystamy wydawszy zaledwie pół. <laughs> To, a tak poważnie, to nie jest samochód dla każdego, moim zdaniem. On robi oczywiście kolosalne wrażenie, ale jazda nim tak na co dzień to nieustanne demonstrowanie z jednej strony spokoju i siły, bo nie wypada nim się spieszyć, ale też tak trochę wyższości, bo spoglądamy się rzeczy na wszystkich z góry. Emocje za kółkiem to zdecydowanie nie jego żywioł, chociaż mógłby. Offroad oczywiście też ma wszystko do tego, ale też tak trochę szkoda, prawda? Więc pozostaje nim takie turlanie się spokojne do przodu i choć może nie daje to wiele emocji, ale z całą pewnością znajdą się i tacy, którzy właśnie tego szukają. I dla nich jest Mercedes G L S.